Witam serdecznie. Chciałbym pokazać Wam, jak ja nakładam klej, żeby przykleić płytki. Tutaj mam na ścianie posmarowane na, tak powiem, żyletkę, czyli na płasko, tak jakby zagruntowane klejem i płytka jest tak samo zrobiona na gładko, pozapychane wszystkie pory i za chwilę grzebieniem 10 na 10 zostanie nałożony klej na ścianę. I w ten sposób ja kładę płytki na ścianę, czyli na jedną stronę tylko daję klej. Jest to zazwyczaj 10 na 10 bądź 12 na 12. Podłogę robię zaś inaczej. Podłogę smaruję też na żyletkę podłoże i płytkę, ale po chwili smaruję też płytkę 10 na 10 i podłogę też 10 na 10. Także tak to u mnie wygląda. Pozdrawiam serdecznie.